Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Szymon, a to podsumowanie sezonu w Football Managerze 23. Robię to inaczej, gdyż pokażę wam tylko skróty najważniejszych meczów, a nie całe mecze. Zakończył się sezon, zagrałem go i zobaczycie, jak nam poszło, które miejsce zajęliśmy. Pierwszy skrót to mecz z Czeladzkim Klubem Sportowym. Jak widzicie, zakończył się wynikiem 3-2, ale to, co się działo, zobaczcie sami. Pierwsza akcja, minuta 21, to gol Kubika. Ładnie wybiegł za plecy obrońców i strzelił gola. Jednak trochę się posypało. W minucie 45 nasz bramkarz próbuje wybić piłkę, jednak źle podaje i przejmuje zawodnik CKS-u. Podają ładnie, wypuszczają środkowego napastnika, a nasz bramkarz popełnia błąd i tracimy gola. Tracimy gola na 1-1. A to dopiero początek tego, co się działo. W 75 minucie mamy rzut wolny, pięknie przymierzony w okienko i tracimy gola na 2-1. 79 minuta to gra dość niecelnych podań z naszej strony i ze strony przeciwnika. Tu widzicie, że CKS źle podaje, przejmuje nasz obrońca. Jednak my też źle podajemy. Później znowu się to powtarza. Ale teraz dłużej piłkę mamy my. Tomaszewski podaje do Kubika. Kubik wybiega za obrońców i strzela gola na 2-2. Remis. Następne dwie akcje trudno nazwać piłką nożną. Mamy dośrodkowanie w pole karne. Wrzesiński przejmuje piłkę, jednak zostaje faulowany w polu karnym. Mamy rzut karny. Do rzutu karnego podchodzi Kubik i nie trafia. Mieliśmy dobrą okazję, nie wykorzystaliśmy jej. Chwilę później mamy rzut rożny, kotłowanie na polu karnym i kolejny rzut karny dla nas. Do piłki znowu podchodzi Kubik i strzela tym razem prosto w bramkarza i dobitka nawet nie jest możliwa. Także 2-2. Dwie zmarnowane okazje, mogło być już 4-2. Później mamy wybicie bramkarza CKS-u. Wrzesiński podaje, Walasek przejmuje i ładnym lobikiem, na szczęście od wewnętrznej strony słupka, strzela gola na 3-2 w 94 minucie. A tak prezentuje się podsumowanie meczu. Jak widzicie, tak wygląda nasz skład, a mogliśmy wygrać 5-2 nawet. W statystykach przeważaliśmy na każdej płaszczyźnie, a skończyło się jak się skończyło. Teraz przed Wami wyniki naszych meczów z marca. Widzicie, wszystko wygraliśmy, tak samo w kwietniu. Może nie są to jakieś wysokie wygrane, ale zawsze to 3 punkty. Przyszedł w końcu czas na mecz z Unią Książenice. Jak już widzicie, skończył się remisem. Pierwszą akcję przeprowadziła Unia, nieporozumienie wśród naszych obrońców i z główki Ratajczyk strzela nam gola. Mięsopust podaje do Lewandowskiego, Lewandowski wypuszcza Kubika, Kubik zachował się jak prawdziwy snajper i minął bramkarza piłką i strzelił gola na 1-1.
Rutkowski z kontuzją przeprowadził rajd przez całą naszą obronę, minął wszystkich, a nasz bramkarz postanowił, że po co bronić tą piłkę i było 1-2. Na szczęście Duremba podaje do Sikory, Sikora wypuszcza Kubika, Kubik podaje w pole karne i dużo się tam działo, poodbijało się. Mecz kończy się wynikiem 2-2. Jak widzicie, jeszcze Unia miała sytuację, ale był spalony. Na szczęście ważny jeden punkt. Gorzej by było, jakbyśmy to przegrali. Maj był bardzo przyjemnym miesiącem dla nas. Dwa zwycięstwa, remis z Unią Książenice. A co się stało później? W czerwcu Unia zaczęła przegrywać. Zorientowaliśmy się, że teraz naszym jedynym przeciwnikiem jest GKS Katowice, z którym następnie graliśmy. Na szczęście zaczęliśmy od gola, Kubik główką. Następna akcja to było podanie bramkarza prosto do Kubika. Kubik wykorzystał tę akcję ładnym lobem, że mieliśmy 2-0. A co się stało później? Minuta 88, rzut karny, Grzesiński wykorzystuje i kończymy ten mecz wynikiem 3-0. 3-0 z wiceliderem tabeli. Czyli już wiedzieliśmy, co nas czeka. Wiedzieliśmy, że już nas nikt nie pokona. To był przedostatni mecz, mieliśmy chyba 5 punktów przewagi nad GKS-em Katowice 2. Czyli zostaliśmy mistrzami piątej Ligi Śląskiej. Niestety nie mam filmiku, ale macie tutaj właśnie zdjęcie. Na potwierdzenie moich słów macie tutaj zdjęcie ostatniego miesiąca. Pokonaliśmy jeszcze RKS Grodziec. Zakończyliśmy sezon bez porażki. 28 meczów, 25 zwycięstw, 3 remisy. Najlepszym strzelcem został Kubik, 45 goli w 26 występach. Zobaczcie sami, w tym sezonie i w poprzednim sezonie było troszeczkę gorzej. Nagle się poprawił. W statystykach na drugim miejscu był Mięsopust, na trzecim Lewandowski, jeszcze się poprawił Tomaszewski. Zrobiliśmy mnóstwo transferów, ale pokażę wam tylko te kluczowe. Pierwszy z nich to Białasik, nasz nowy pomocnik i pomocnik ofensywny, 26-letni. Kolejnym jest Wiśniowski, kolejny pomocnik. Potrzebowaliśmy głębi pomocy i już ją mamy. Wrzesiński jako nowy napastnik, nie wygryzie Kubika po jego statystykach, ale ważna jest głębia. No i nowego bramkarza, bo mieliśmy samych juniorów. Skład ostatniego meczu wyglądał tak, graliśmy na dwóch napastników, Kubik odpoczywał, ale to nam nie przeszkodziło i wygraliśmy także ostatni mecz. I to było na tyle w tym sezonie, nikt nas nie mógł pokonać, wygraliśmy i awansowaliśmy do Ligi czwartej. Już widziałem, co proponują zawodnicy, co proponuje zarząd, żebyśmy osiągnęli w następnym sezonie. To może nie być łatwe wcale. Spodziewałem się walki o utrzymanie albo dolną część tabeli, oni chcą dużo więcej, i zarząd, i zawodnicy, także będzie ciężkie wyzwanie, ale mam nadzieję, że i wy mi pomożecie, i nasi zawodnicy nam pomogą. Dzięki za oglądanie, dziękuję za każdego lajka, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w innych seriach, widzimy się w kolejnych odcinkach serii Football Managera. No i do następnego, trzymajcie się, cześć.